Kibice są, tor jest bardzo dobrze przygotowany. Teraz tylko od zawodników zależy, żeby dobrze sobie pojechali.
Jesteśmy osłabieni. Pan typował przed meczem w niedzielę 51-39. Podtrzymuje pan swój typ, czy będzie trochę mniej?
No na pewno to tak liczyłem na cały zespół, ale jak miałoby być tak nie za bardzo, jakby Greg tutaj może się źle czuł, bo dzisiaj no nie chciał tu trenować, nawet go nie było. To niech tak będzie, zastępstwo będzie tutaj jego i wydaje mi się, że chłopaki tutaj u siebie to dadzą sobie radę.
Czy w niedzielę jedziemy do Leszna?
No do Leszna, bo do Torunia za daleko.
Grzegorz, jesteśmy w wielkim finale. Chyba możemy mocno odetchnąć.
Dokładnie. Osiągnęliśmy to, co zakładaliśmy przed sezonem i udało się i teraz jedziemy w finale z Unią Leszno w niedzielę na ich torze. To, co było dzisiaj, zapominamy o tym, koncentrujemy się na tym, co będzie w niedzielę i miejmy nadzieję, że stoczymy bardzo dobre widowisko i fajnie by było już tam rozstrzygnąć właśnie.
Co jest kluczem do zwycięstwa w takim meczu, gdy brakuje jednego z liderów i trzeba... Jest się osłabionym.
Kibice. <laughs> Na pewno kibice. Dzisiaj to oni nam dodali wiary w siebie, bo w momencie, kiedy się dowiedzieliśmy, że Greg nie przyjedzie, tak naprawdę powietrze troszeczkę nas zeszło, bo nasze szanse się osłabiły. Ale z drugiej strony no wiedzieliśmy, że musimy dać się wszystko i Nie mogliśmy tracić punktów. Kibice nas podtrzymywali cały czas na duchu i dziękujemy im bardzo, bo to, co dzisiaj zrobili, no to było świetne widowisko, nie tylko z naszej strony, ale również z ich i jedziemy razem w finał i już się nie mogę doczekać tego, co będzie tutaj na <laughs> koronacji. <laughs>